No i kolejny dzień wycieczka po pracy. No niestety, <laughs> za późno. Za późno. Wygląda, nie wiem, czy w scypule nie był, bo wygląda już tak wiekowo. No jest to stare, leży tu chwilę. Ale ten sam teren co ostatnio przy, przy tych, e, przy tych wieńcach. No, będziemy widzieć, może coś jeszcze się trafi, może świeża tyczka. No gdzieś tu widać, że jelenie chodzą, ale, ale szału nie ma. No będziemy, zobaczymy. Jeszcze, jeszcze dopiero ruszamy po robocie, ale może coś się trafi. Pojawił się już czosnek niedźwiedzi. Nieźle go tu widać. Może za parę listków pozbieram, może sałatkę sobie zrobię. No jest już taki fajny. Powiem szczerze, aż się zdziwiłem. Zapachniało mi i tak sprawdziłem, czy to czosnek. Nie znam się super. No ale faktycznie czosnek i, i wezmę sobie trochę hapsnę.